Choć nazwa miejscowości Wilgota Wielka w województwie opolskim mogłaby wskazywać na dużą aglomerację, to w gruncie rzeczy jest to niewielka wieś, w której zamieszkuje nieco ponad trzysta osób. Można by teraz wrzucić standardowy tekst, że w tak małych społecznościach ludzie doskonale się znają od pokoleń i wiedzą o sobie niemalże wszystko. A przecież tak właśnie jest. Na wsi ludzie wiedzą wszystko w odróżnieniu od miast, gdzie czasem trudno wskazać wszystkich sąsiadów z jednej klatki. Jednak to w tej małej miejscowości rozegrał się dramat Genowefy Z, a sprawca wpadł przez jeden pikantny telefon. Witajcie moi drodzy na kanale Kryminalnym. Ja mam na imię Łukasz i pragnę zaprosić Was do świata kryminalnych zagadek, tajemnic i spraw, które spędzały śledczym sen z powiek. Dzięki Wam społeczność na kanale to już siedemdziesiąt jeden tysięcy ludzi. Dzięki Wam kanał się rozwija, a ja odnotowuję kolejne sukcesy. Kilka dni temu na stronie głównej Wirtualnej Polski pojawił się wywiad ze mną na temat bezpiecznych wakacji. Wcześniej wziąłem udział w spotkaniu organizowanym przez Fundację Itaka o podobnej tematyce i pomyślałem, że zrobię taki odcinek na moim kanale. Chciałbym przestrzec Was o zagrożeniach, jakie mogą się przytrafić i przy okazji zachęcam do zadawania pytań pod tym odcinkiem na temat zagrożeń. Chętnie na nie odpowiem. Chciałbym, aby kanał kryminalny, poza historiami o zbrodniach, był też kanałem edukacyjnym. Po części taki jest, bo wiedza na temat przestępstw i sposobu działania sprawców może ustrzec Was przed niebezpieczeństwami, a zachowanie potencjalnych sprawców zapalić czerwoną lampkę. O takich właśnie lampkach porozmawiamy w jednym z najbliższych odcinków, a teraz zapraszam Was na dzisiejszy podcast. Krzysztof M. pochodził z Opola. Wychowywał się na osiedlu w dzielnicy Zaodrze i od dzieciństwa dawał się we znaki. Samotna matka nie potrafiła sobie z nim poradzić. Gdy była w ciąży, jej mąż tragicznie zginął w wypadku i od tej pory zawsze już była sama. Darzyła męża ogromną miłością i zaprzysięgła, że nigdy nie zwiąże się z innym mężczyzną.
Dorastający syn, choć obdarzony całą miłością matki, nie umiał się jej odwdzięczyć. Jako mały chłopiec biegał po osiedlu i co chwilę coś nabroił. A to wybił szybę sąsiadowi, a to kogoś uderzył. Wiecznie matka musiała się tłumaczyć. Gdy podrósł i stał się dorosłym facetem, jego zachowanie wcale nie uległo poprawie. Z tym, że teraz kopanie piłki po oknach sąsiadów zamienił na nocne libacje alkoholowe. Gdy było ciepło, wraz z innymi osiedlowymi kompanami przesiadywali na ławkach i placach zabaw, opijając się do nieprzytomności. Zimy spędzali na klatkach schodowych, nie dając lokatorom spać do późnych godzin nocnych. I bez znaczenia, czy był to weekend, czy środek tygodnia. Nie pomogły policyjne interwencje, bo te kończyły się na ogół mandatami, których i tak nikt nie płacił. W szkole też nie był prymusem. Wagarował praktycznie co chwilę, a gdy już mu się zdarzyło zostać na lekcjach, to tylko po to, aby okraść plecaki kolegów podczas przerwy. Czasami z szatni ginęła nowa bluza, innym razem czapeczka. Po kilku dniach sprzedawał skradzione fanty nieświadomym dzieciakom z osiedla za bezcen. Gdy Krzysztof dorósł, zaczął zajmować się rozbojami. Napadał na starsze, bezbronne osoby, które wracały do domu osiedlowymi zakamarkami. Najchętniej czaił się na nich po zmroku lub późnym wieczorem. Gdy jeden z grupy zagadywał przechodnia o coś mało istotnego, drugi podbiegał i wyrywał reklamówkę, torbę lub portfel. Ten pierwszy w tym czasie trzymał ofiarę za ręce, aby ta nie mogła się bronić. Po kilku takich napadach policja zatrzymała szesnastoletnich sprawców, a Krzysztof trafił do zakładu wychowawczego w Nysie, gdzie spędził pięć lat. Po wyjściu na wolność odnowił stare znajomości i stare przyzwyczajenia. Znów alkohol lał się strumieniami, a żeby pić, trzeba mieć za co. Wtedy Krzysztof wpadł na pomysł, że zorganizuje grupę przestępczą, w skład w której wchodziło kilku jego kolegów. Przez cztery lata wymuszali haracze, kradli i oszukiwali na podatkach. Kilkudziesięciu pokrzywdzonych straciło w ten sposób kilkaset tysięcy złotych. Grupa w dwa tysiące drugim roku wpadła, a jej członkowie stanęli przed sądem. Jednak tym razem Temida była łaskawa i cała szóstka została skazana na wyroki w zawieszeniu. Jednak i taka łagodna kara poskutkowała. Krzysztof, mając przed sobą pięć lat próby, zdecydował się stanąć na nogi i zarobić w legalny sposób. Zatrudniał się po budowach, ale wszystko po znajomości i za niewielkie pieniądze. Czasami bywało tak, że pracy nie było przez kilka tygodni. Mężczyzna w wolnej chwili szukał stałego zatrudnienia, ale z wyrokiem za rozboje i wymuszenia nikt w Opolu nie chciał dać mu pracy.
Szansa na lepsze życie nadarzyła się, kiedy jego matka zorganizowała mu wyjazd do Niemiec. Po znajomości usłyszała, że niemiecki pracodawca szuka Polaków do pracy na budowie. Zatrudniał ich na dobrych, jasnych warunkach i całkiem nieźle płacił. Krzysztof zgodził się wyjechać na zachód. Faktycznie praca mu odpowiadała, finansowo także nie było źle. Po okresie próby otrzymał umowę o pracę, ale nie nacieszył się nią długo. W dwa tysiące dziewiątym roku pracodawca przyłapał go i kilku innych pracowników na kradzieży i cała grupa musiała wrócić do Polski. Za zarobione pieniądze kupił sobie dziesięcioletni samochód i troszkę odremontował mieszkanie matki. I oszczędności się skończyły. Nie chcąc dopuścić do sytuacji, że Krzysztof z braku pieniędzy znów wejdzie na przestępczą ścieżkę, jego matka postanowiła zaangażować go w remont domu swojej siostry Genowefy. Jej siedemdziesięcioletnia starsza siostra mieszkała samotnie w Ligocie Wielkiej. Wdowa, pomimo swojego wieku, świetnie sobie radziła z domowymi obowiązkami. Jednak na przeprowadzenie remontu sił już nie miała. Tu z pomocą miał przyjść Krzysztof. Mężczyzna dawno nie utrzymywał kontaktu z ciotką. Co prawda, gdy był małym chłopcem, często z rodzicami jeździł na wieś do cioci, ale później zaprzestał tych odwiedzin. Pani Genowefa na remont mieszkania odłożyła dość sporo pieniędzy. Umówili się, że remont podzielą na dwie części. Jednego roku Krzysztof zrobi wszystko wewnątrz, a kolejnego, gdy aura za oknem będzie sprzyjająca, zajmie się zewnętrzną częścią. Remont rozpoczął się we wrześniu. Pani Genowefa, która w przeszłości wraz z mężem prowadziła bardzo towarzyski tryb życia, teraz na starość była całkiem sama. Jej dzieci rozjechały się po świecie, mąż zmarł, a w domu zrobiło się cicho. Kiedyś pękał w szwach. Goście mijali się w progu, a rodzina była bardzo lubiana w okolicy. Teraz pani Genowefa liczyła na to, że Krzysztof zapewni jej towarzystwo. Pamiętała go jako małego chłopaka, którego zawsze było pełno. Co robił później? W to nie wnikała. Zaproponowała mu pełne wyżywienie i nocleg, tak aby nie musiał dojeżdżać i nie tracić pieniędzy na paliwo. Choć tak naprawdę bardziej chodziło jej o towarzystwo siostrzeńca niż remont domu. Zresztą sama wspominała sąsiadom, że cieszy się na przyjazd syna siostry, bo doskwiera już jej samotność. I od tej pory ciocia serwowała Krzysztofowi obfite śniadania, bo przecież człowiek musi mieć siłę do pracy. W południe ciepły obiad czekał już na stole, a i butelka piwa lub nalewka domowej roboty też w lodówce zawsze się znalazła.
Po dwóch miesiącach Krzysztof oświadczył cioci, że musi przerwać remont. Pogoda była fatalna, a na ścianach pojawiła się wilgoć. W takich warunkach nie można było kontynuować prac. Umówili się więc, że po zimie znów ruszą i do lata dom będzie jak nowy. Siostrzeniec zainkasował kilka tysięcy złotych i wrócił do Opola. siedemnastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku do drzwi pani Genowefy dobijali się jej sąsiedzi. Znali się od kilkudziesięciu lat i zaniepokoiła ich sytuacja, że od dwóch dni siedemdziesięciodwulatka nie pokazywała się w ogródku. Do tego wieczorami w jej domu było ciemno, a przecież nie mówiła, że gdzieś wyjeżdża. Od dwóch dni pies nie dostawał jedzenia ani wody. Do tej pory, gdy gospodyni musiała gdzieś wyjechać, prosiła sąsiadów o to, aby zaglądali do jej domu, nakarmili zwierzęta i na dzień otworzyli okna. Tym razem nic takiego się nie wydarzyło. Sąsiedzi pani Gieni zjedli śniadanie i poszli sprawdzić, co się dzieje u sąsiadki. Obaw mieli wiele. Starsza kobieta mogła ulec wypadkowi, mogła zasłabnąć, mogła zachorować. Należało to sprawdzić. Początkowo pukali do drzwi, ale nikt nie odpowiadał. Stukanie do okien także nie przynosiło rezultatu. Niewiele było widać między zasłonami, ale ku zaskoczeniu małżeństwa mieszkającego po sąsiedzku drzwi od zaplecza domu były otwarte. Ludzie ci weszli do środka i zaczęli wołać sąsiadkę po imieniu, ale w domu panowała grobowa cisza. Mężczyzna odsunął zasłonę, wpuszczając do środka nieco światła. Wtedy zauważył, że przy schodach prowadzących na piętro budynku leży pani Genowefa. Podbiegli do niej oboje. Kobieta sprawdziła puls i oddech, ale sąsiadka nie dawała oznak życia. Obok niej stała pusta butelka po alkoholu. Na pierwszy rzut oka wyglądało to tak, jakby starsza pani pod wpływem alkoholu spadła ze schodów. Jednak pani Gienia nie piła alkoholu. Sąsiedzi opuścili dom i wezwali policję. Na miejsce przybyły służby ratunkowe. Policja zabezpieczyła miejsce ujawnienia zwłok, a lekarz stwierdził zgon. Miejsce wyglądało tak, jakby doszło do nieszczęśliwego wypadku. Ciało u stóp stromych schodów i butelka po wódce wskazywały na to, że Genowefa topiła smutki w alkoholu, po czym potykając się na schodach, straciła równowagę i spadła, ginąc na miejscu. Ale to tylko pozory. Sprawne oko technika kryminalistyki dostrzegło wiele nieścisłości w tej całej historii. Zacznijmy jednak od lekarza. Ten, potwierdzając zgon, zwrócił uwagę na ślad wybroczyn na szyi denatki. Ślad ten wskazywał, że ofiara mogła zostać uduszona, ale żeby to stwierdzić w stu procentach, należało przeprowadzić sekcję zwłok.
Technik kryminalistyki, czyli gość od zbierania śladów, zwrócił uwagę, że ciało leży w nienaturalnej pozycji. Tak, jakby ktoś celowo je ułożył w pozycji, która nijak miała się do upadku ze schodów. A ta butelka obok, tak jakby miała sugerować wypadek po alkoholu. Sprawca wykazał się nadprzeciętną naiwnością, myśląc, że oszuka śledczych. Technik zabezpieczył wszystko, co mogło przydać się w sprawie, jak wszystko wskazywało morderstwa. Odciski palców, ślady śliny, wymaz spod paznokci, a nawet włókna i nitki. Każdy ślad mógł być na wagę złota. Autopsja dała odpowiedź na kolejne pytania. Po pierwsze, pani Genowefa zmarła około dwudziestu czterech godzin przed ujawnieniem zwłok. Przyczyną śmierci było uduszenie, a w organizmie starszej pani nie stwierdzono obecności alkoholu. Od teraz sprawa oficjalnie prowadzona była w kierunku zabójstwa. Na podstawie śladów zabezpieczonych w mieszkaniu można było przyjąć hipotezę, że sprawca zaatakował, kiedy gospodyni była już w łóżku. W domu nie stwierdzono śladów włamania, a sąsiedzi wspominali, że kobieta zawsze zamykała drzwi na klucz, nawet w ciągu dnia. Zatem musiała wpuścić sprawcę do domu sama, a gdy tak było, musiała go znać. Następnie wróciła do sypialni, więc podejrzewano, że sprawca miał zostać na noc. Ślady zabezpieczone w sypialni jednoznacznie wskazywały na to, że tam właśnie doszło do morderstwa, a po wszystkim sprawca zniósł ciało na parter i tam upozorował wypadek. Zatem musiał być to silny człowiek. Kolejnym błędem popełnionym przez sprawcę było to, że po morderstwie wrócił do sypialni i zaścielił dokładnie łóżko. Zgasił telewizor, pozasłaniał okna i wyszedł tylnymi drzwiami, nie zamykając ich za sobą na klucz. Podczas oględzin domu ustalono, że sprawca ukradł komplet nowej pościeli i telefon komórkowy ofiary. Ten drugi łup dawał nadzieję na rychłe rozwiązanie sprawy. Tak też się stało. Śledczy wystąpili o billing z telefonu ofiary, interesował ich tylko okres od dnia morderstwa. I to było bingo. Okazało się, że ktoś, kto po zabójstwie był w posiadaniu telefonu ofiary, zadzwonił na seks telefon. Szybko udało się dotrzeć do kobiety, która przez prawie godzinę prowadziła rozmowę z rozmówcą dzwoniącego z tego konkretnego numeru telefonu. Wielu osobom wydaje się, że gdy dzwonią na seks telefon, to po drugiej stronie znajduje się roznegliżowana, śliczna pani z okładki ogłoszenia. W gruncie rzeczy to zwykła infolinia o tematyce dla dorosłych. Kobiety siedzące przed komputerami odbierają połączenia, mając za zadanie jak najbardziej przeciągnąć rozmowę w czasie. Naiwny dzwoniący zapłaci więcej, a jej wpadnie większa prowizja. Przeważnie po drugiej stronie słuchawki siedzi kobieta, która nie ma nic wspólnego z tą panią z reklamy.
Śledczy dotarli do firmy zajmującej się takimi usługami i z zarejestrowanej rozmowy dowiedzieli się, że dzwoniący przedstawił się jako Krzysztof z Opola. Opowiedział, że właśnie siedzi w swoim samochodzie i potrzebuje porozmawiać o intymnych sprawach. dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku policja zatrzymała Krzysztofa M. W jego pokoju odnaleziono rzeczy pochodzące z domu zamordowanej Genowefy Z. Początkowo zatrzymany nie przyznawał się do winy. Stwierdził, że przyjechał do swojej cioci, aby pożyczyć na poczet remontu tysiąc złotych. Ale Genowefa stwierdziła, że nie ma w domu ani grosza, bo pieniądze trzyma w banku. Wtedy wybuchła między nimi awantura, podczas której starsza pani zemdlała. Krzysztof próbował ją cucić, ale bezskutecznie. Po wszystkim uciekł z mieszkania. Ale w obliczu dowodów i opinii biegłych jego wersja była niczym bajka wyssana z palca. W końcu, przyparty do muru, postanowił się przyznać. Proces w tej sprawie rozpoczął się w kwietniu dwa tysiące jedenastego roku przed Sądem Okręgowym w Opolu. Po pół roku przesłuchań świadków i oskarżonego sędzia wydał wyrok piętnastu lat pozbawienia wolności dla sprawcy zabójstwa Genowefy Z. Nie ma żadnych wątpliwości, że oskarżony dokonał tej zbrodni. To, co zrobił i jak po wszystkim się zachowywał, świadczy jedynie o jego głębokiej demoralizacji, sięgającej jeszcze czasów dzieciństwa i wczesnej młodości. Krzysztof M. jest przykładem porażki systemu, klęską procesu wychowania i resocjalizacji. W tym wypadku nie może być mowy o jakimkolwiek ustępstwie. Tak sąd uzasadniał swój wyrok. Sprawca na wolność wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i jak zawsze zapraszam na kolejny. Dziś już się z Wami żegnam i życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.